Cześć, z tej strony Ania Dąbrowska z bloga pani od chemii kropka p l. Dziś odpowiemy na pytanie, które ze wzorów, jeżeli chodzi o związki aromatyczne, są poprawne, jak z nich korzystać na maturze i na co można się łatwo nabrać, jeżeli chodzi o zadania maturalne. Zacznijmy od rzeczy podstawowej, czyli od tego, że związki aromatyczne to są takie, w których mamy zdelokalizowane wiązania pi, czyli właśnie takim typowym przedstawicielem tej grupy związków jest benzen i on też najczęściej pojawia się na maturze. Możemy to zapisać na dwa sposoby. Oczywiście sześcioczłonowy pierścień to jest sprawa oczywista. No i teraz pytanie jest takie, jak zaznaczyć to wiązanie zdelokalizowane. Możemy tutaj skorzystać ze wzorów Kekulego, czyli po prostu zaznaczyć każde z wiązań podwójnych osobno, pamiętając oczywiście, że to jest jedna z możliwych form, ponieważ analogiczną formą byłoby zapisanie tych wiązań w tych miejscach. I to też by była forma poprawna, ponieważ są to dwie takie formy rezonansowe, czyli takie można powiedzieć dwie formy współistniejące ze sobą. I analogicznie można wykorzystać ten sam zapis w takiej formie jak tutaj, czyli w formie takiego okręgu i to wskazuje, że to wiązanie jest właśnie zdelokalizowane, że nie mamy jednoznacznego położenia takiego wiązania, tak jak na przykład, nie wiem, w cząsteczce jakiegoś alkanu, prostego alkanu. Tam w ogóle nie mamy, czyli na przykład alkenu. I teraz to jest rzecz podstawowa. Jedna i druga forma jest poprawna, niezależnie od tego, czy użyjesz takiej czy innej formy, w którym miejscu zaznaczysz wiązania podwójne, zakładając oczywiście, że będzie to co drugie wiązanie. Tu jak najbardziej każda forma jest ok. Warto jednak podkreślić, że czasami zapominacie o tym, że na przykład taki związek jak tutaj już związkiem aromatycznym nie jest. To jest po prostu cykloalken, czyli mamy tutaj związek, w którym występują wiązania podwójne, ale nie mamy tego elementu zdelokalizowanego wiązania, więc to jest po prostu cykloalken. No i tak samo właśnie w innych tego typu związkach. Tutaj bacznie trzeba uważać, czy aby na pewno jest to związek aromatyczny. Tutaj oczywiście nas obowiązuje reguła Hickla. Jest jeszcze jedna rzecz, na którą często się nabieracie, a w zasadzie taka, o której często zapominacie i to zdecydowanie <laughs> warto sobie wbić do głowy, a mianowicie to, że to jest wzór szkieletowy, czyli ten tutaj wzór to jest wzór szkieletowy. No i tutaj jeszcze w każdym z tych miejsc jest atom wodoru, czyli przy każdym z atomów węgla mamy jeszcze atom wodoru. I dlaczego mówię, że o tym zapominacie? W dwóch przypadkach można o tym zapomnieć i można się na tym wyłożyć. Pierwszy to jest określanie hybrydyzacji jakiegoś konkretnego atomu bądź stopnia utlenienia jakiegoś konkretnego atomu. Jeżeli ja bym sobie wzięła tutaj na przykład, nie wiem, powiedzmy ten atom węgla i chciałabym określić sobie po prostu jego hybrydyzację lub stopień utlenienia, to zapominając, że tutaj jest atom wodoru jeszcze, otrzymam po prostu błędny wynik.
Podobnie, kiedy muszę określić mechanizm reakcji. Kiedy mam właśnie taką formę zapisu, czyli właśnie ten wzór szkieletowy i nagle potem pojawia się tutaj, nie wiem, chociażby jakaś grupa nitrowa, no to można by pomyśleć, że jest to reakcja addycji. Ale to nie jest prawda, ponieważ wcześniej tutaj znajdował się atom wodoru, to będzie to reakcja substytucji, czyli podstawienia. Także nie daj się złapać na te dwa kruczki. Mam nadzieję, że, yy, że to jest Ci bardzo dobra znana rzecz, dobrze znana rzecz, a jeżeli nie, to zapisz sobie ten film, żeby wrócić do niego za jakiś czas, żeby sobie przypomnieć te zagadnienia, no i żeby nie popełnić błędu na maturze. A jeżeli potrzebujesz w przygotowaniach do matury wsparcia, to polecam Ci nasze dwa serwisy, kursy do matury kropka p l i notatki do matury kropka p l, gdzie znajdziesz gotowe materiały z jedenastu przedmiotów dostępne od ręki. A my widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.